W dzisiejszym filmie wyglądam, jakbym tym autem miał wozić swoje obrazy, jakbym był malarzem, miał wozić swoje obrazy po jakichś takich galeriach, ale to tylko pozory. W dzisiejszym filmie pokażę Wam ten samochód z bliska, gdyż nawet dla mnie jest on mega interesujący, oraz później skoczymy sobie nim na próbę autostradową. Alfa Romeo 147, rocznik 2005, więc jest to polift. No stylówka i polot, szczególnie jeśli chodzi o wnętrze, pierwsza klasa. A to wszystko w naprawdę dobrych pieniądzach. Ten samochód akurat nie jest na sprzedaż, niektórych też to może zadziwić, był Petrolheada przecież drugie, oto moto. Jak samochód jest na sprzedaż, to i tak będę o tym informował zawsze. Patrzcie, to od razu widać tutaj, że jest to polift, charakterystyczny przód. W ogóle nie powiedziałem Wam, jaki tutaj mamy silnik. Otóż 1.6 Twin Spark. Proszę bardzo. Cóż za dystans. Ten wóz, ten egzemplarz, jest to dość bogato wyposażona wersja. Jak Wam się w ogóle podoba, taka 147. No czekajcie, produkowana była ona od 2000 do 2010 roku, także to są czasy Golfa czwórki, Golfa piątki. Ojejku, no Golf czwórka, wdzięczny samochód, ale trochę taki smutniutki przy 147. Proszę bardzo, jeśli chodzi o przód, no to mamy tutaj totalnie inne reflektory niż w przedlifcie. W przedlifcie były tutaj, gdzieś się one tutaj kończyły, takim jakby tutaj łezka im spływała. Jeśli chodzi o wloty powietrza, no to tutaj po środku są one prawdziwe. Scudetto również prawdziwe. No tutaj mamy takie fejkóweczki z halogenami. 147 oparta jest na płycie podłogowej Alfy 156, tylko że ta płyta po prostu jest skrócona. I 147 występuje w dwóch wersjach nadwozia. Pięciodrzwiowej, tak jak tutaj, oraz trzydrzwiowej. Chociaż jak mamy tutaj pięciodrzwiową wersję, no to spójrzcie, klamka, no tutaj jest wyraźnie zaakcentowana, jest chromowana. Jakież to jest premium, można powiedzieć, w takim hatchbacku. Takie coś, a tu w ogóle, proszę bardzo, no chłopie, znaczy chłopaku i dziewczynko. Jeśli chodzi o tylną klamkę, to jest ona tutaj wkomponowana w słupek. Prawdziwa rura wydechowa. Zobaczcie, mamy tutaj w ogóle bazowy silnik, najsłabszy, a nawet taka końcówka układu wydechowego, no w Golfikach tak nie ma. Tutaj jest takie podcięcie, no coś tutaj zdecydowanie się dzieje. Czujniki cofania, czarny lakier, czarne szybki. Akurat te chromy tak kontrastują. Jeśli chodzi o felgi, charakterystyczne takie alfowskie Telefony to się nazywa, czy nie? Możecie mnie poprawić w komentarzu. 16 cali, szerokość opon 205, profil 55. Z przodu również tak samo. Tutaj te listwy boczne, też to jest opcja dodatkowa, w standardzie ich nie było. Ja nie jestem pewien, czy to nie jest przypadkiem wyposażenie Distinctive, no zapomniałem zapytać, ale prawdopodobnie tak. Ale ten środek, mówię wam, ja pierniczę, jak to przecież wygląda w hatchbacku z 2005 roku, przecież no taka kierownica, takie zegary to wyglądają jak w jakimś egzotyku ekskluzywnym. Otworzymy sobie lepiej bagażnik. Jeśli chodzi o bagażnik, no to można go otwierać z kluczyka. Tutaj akurat nie ma przycisku. Fajna, kiedyś miałem 159. Przed liftem nie było w tam przycisku, po lifcie już był. Tutaj raczej nie. Proszę. I bagażnik. Jest on w miarę spory. Może w Golfie jakimś by bardziej praktycznie było, no bo jednak ten próg załadunkowy byłby niżej. Aczkolwiek przynajmniej nie jest on gruby. Bagażnik jak bagażnik w takim hatchbacku jest, myślę, w porządeczku. Nawet jest tutaj oświetlenie. O, teraz. No jest tutaj jeszcze kilka schowków, masa rzeczy, ale chyba koła zapasowego nie będzie. Przestrzeń pasażerska z tyłu, dźwięk otwierania i zamykania drzwi. W ogóle bez przypału, bez kompleksu. Boczek drzwiowy. Potem widzimy typowo włoski wóz, tak jak w Alfach innych Romeo, w Maserati, to jest takie charakterystyczne właśnie te takie pionowe przeszycia. To jest wszędzie skóra. Miękko i tutaj dół, taki ciekawy w dotyku materiał to jest. Taki jakby troszeczkę papier ścierny, troszeczkę, ale taki jakby nie, bardziej gładki lekko, ciekawe. Ale to jest już twardy plastik, tylko z ciekawą fakturą. Kieptacuszka. A tutaj też miękko. Miejsce dla pasażerów z tyłu. Sprawiedliwa kanapa. W ogóle wygląda ona, jakby była wyciągnięta z samochodu z wyższego segmentu. To jest segment C przecież. A wejdziemy, chociaż tu mało miejsca chyba będzie. No, dwumetrowiec za dwumetrowcem tutaj się raczej nie zmieści, ale jeśli ktoś jest normalnego wzrostu, to myślę, że tutaj będzie w miarę ok. No w 159 nawet sam za sobą się zbytnio nie mieściłem. Tutaj nawiew, jeden bo jeden, ale symbolicznie, ale jest spoko. Kanapa jest tutaj też śmiesznie tak wyprofilowana, takie podcięcie ma. No i widok do przodu. Proszę. Już to wygląda zajebiście, naprawdę zajebiście. Ta drewniana kierownica naprawdę może zszokować, ale to jest oryginalne w takiej 147, to jest element fabryczny. W zasadzie, gdybyśmy porównali wnętrze Golfa czwórki do Alfy, to w Golfie można byłoby się nawet poczuć jak w takiej jakby fabryce.
Tutaj też wszystko ok. Lusterka też mają tutaj taki ciekawy dość kształt, ale będzie to fajnie widać ze środka. Boczek drzwiowy z przodu, analogicznie tak jak z tyłu, tutaj miękko, tutaj skórki. I tutaj jest ten sam taki ciekawy, przyjemny nawet w dotyku materiał. Zobaczcie, jakie to jest długie siedzisko. Widok z perspektywy kierowcy. No w sumie mógłbym tutaj się troszeczkę może tak do przodu przesunąć, albo tak bardziej pionowo usiąść. Wtedy by z tyłu by było więcej miejsca. Kierownica bez żadnych podcięć. Prościutka, klarowna, bardzo ładna, przyjemna taka dla oka. No troszeczkę te przyciski tutaj są wytarte. Plastik też się widzi, ale po latach tak to po prostu w tych Alfach wygląda niestety brzydko. To ma fajny kształt, w ogóle ten emblemacik i pozycja za kierownicą. No to tak tutaj mieści się prawie dwumetrowy petrolhead. Powiedzmy taka poprawna pozycja. Kierownica reguluje się tutaj w dwóch płaszczyznach, aczkolwiek pod mój wzrost, no to ja bym sobie ją jeszcze chciał tutaj wysunąć troszeczkę bardziej. Wtedy byłoby naprawdę świetnie, ale naprawdę wygodnie się tutaj siedzi. Auto na trasy. Hatchback na trasy. Odpalamy. A niech sobie maszyna tutaj trochę pochodzi. Tutaj są takie jakby półtunele. No tutaj ta obwódka jest bardzo wyrazista. Tarcze są białe, ładne w ogóle są tutaj te czcionki, emblematy, napisy Alfa Romeo, benzina, Aqua, Alfa Romeo Giri. Proszę, komputer pokładowy. Ale tutaj mamy jeszcze takie dodatkowe menu, Mode. O, proszę. Takie są tutaj rzeczy do ustawiania. Trochę tego jest. Nawiewy. Proszę, też ciekawa sprawa. Tak inaczej, w Alfie wszystko musi być inaczej. W ogóle one są tak z dołu umieszczone. Deska rozdzielcza jest bardzo miękka. Tutaj na dole. Tutaj też jest miękko. O, w tym segmencie, no to jest gigantyczny plus. Schowek w ogóle jest dość duży. Jest miękko wykończony, cały jest jakby taki flokowany. Super. Miękko opada też. Jak w aucie premium. No sorry, w ogóle Alfa Romeo to chyba marka premium. Radio. Tutaj się włącza. No ale wyłączymy, nie będziemy przecież słuchać radia. No tutaj mogłoby być pokrętło ogólnie, albo chociaż na kierownicy taka rolka, żeby szybko zwiększać albo zmniejszać głośność szybciej. Można oczywiście to nacisnąć i będzie całkowita cisza, ale tak ściszanie i zgłaśnianie takie szybkie. No i tutaj też na jakieś karty. Jest to też jakieś wyściłane jakimś taką tkaninką.
Uchwyt na kubek. Otwieranie bagażnika przeciwmgłowe, awaryjne. Zobaczcie, ten przycisk w ogóle nie jest tutaj zużyty, a ktoś by mógł pomyśleć, że będzie. To najbardziej zużyty przycisk w Alfie Romeo, to nieprawda. Zamykanie, otwieranie, troszeczkę głośne może chodzą zamki, ale nie czepiajmy się. I klimatyzacja dwustrefowa automatyczna. Golf piątej generacji miał dwustrefową klimatyzację automatyczną, ale czwóreczka jednostrefową. Kieptacka, lewarek, skórka, drewno, trochę plastiku, chromowana obwódka. Tutaj chyba są zaślepki od foteli, jakby były podgrzewane. Na monety, tu też jakaś taka, jakiś taki schoweczek. Cup holder kolejny, dziwne trochę mi, ale nie, w sumie może być. W ogóle ten airbag, nie wiem jak w innych 147, ale bardzo ładnie on tutaj jest wpasowany w 156. Nawet jak auto nie było bite, to po prostu po latach on się robi taki jakby wyświechtany, jak jakaś, oj, niedobra panna. Tutaj tak odstaje. Tutaj również, tu jest idealnie równo. Gasimy i zobaczmy jeszcze pod maskę. A pod maską, proszę, bazowy silniczek. W ogóle jak tutaj ciekawie podnosi się maskę. Takie błotniki są tutaj zaciągnięte. O właśnie! Alfa Romeo 147 oraz 156, jeszcze kilka innych zaprojektował Walter de Silva. Jak się okazuje, jest to no taki ostry waginiarz. Pełno Volkswagenów i wagów zaprojektował, Seaty, ale też między innymi nawet chyba A6, C6. I tutaj jest podobny manewr. Jakoś tak mi się to kojarzy, nie wiem. Ten samochód wygląda naprawdę przesympatycznie, a Walter de Silva zaprojektował też samochody, no takie jak Cordoba, o, kojarzycie na pewno taka Ibiza z bułą doczepioną z tyłu, 1.6 Twin Spark, wiadomo, dwie świece na cylinder, 16 zaworów i mamy tutaj do czynienia z bazową, taką najsłabszą wersją, nawet w Niemczech to się nazywało 1.6 Twin Spark Eco. 105 koni mechanicznych, 140 Nm, mocniejsza wersja chyba ma jeszcze jakiś wariator, coś takiego. Taka rzecz kolejna, która może się psuć, niestety. Tamten silnik miał 120 koni mechanicznych. Ogólnie słyszałem, że te Twin Sparki, no to tak średnio z panewkami, ale jeśli ktoś serwisuje ten samochód, to po prostu jak Bóg przykazał, to nie powinien on sprawiać jakichś większych problemów, przynajmniej jeśli chodzi o ten silnik. No ten wóz ma 234 tysiące kilometrów, nie było tutaj z takimi rzeczami problemów. W ogóle największa usterka to była taka, Z jaką ten samochód był kupiony. Pani, która wcześniej miała ten samochód, po prostu chciała sobie wyczyścić silnik szmatką czy coś takiego, no i zalała cewki, no i cewki właśnie trzeba było na przykład wymienić. To taka straszna usterka. Wiecie, no ktoś może psioczyć, ale pamiętajmy też, spójrzmy może na Alfę Romeo przez pryzmat mojego Passata B5 1.9 TDI. Legenda, w której pękł blok silnika. No. Masa takiej Alfki w tej konfiguracji to 1265 kg. Jest to ciężki w zasadzie samochód i jeśli chodzi o osiągi, no to pierwszą setkę powinniśmy tutaj osiągnąć w 11,3 sekundy, a prędkość maksymalna to 185 km na godzinę. I okej, myślę, że jeśli chodzi o taką stacjonarną prezentację, to by było na tyle. Myślę, że możemy przenieść się na parking przed przejściem granicznym w Kołbaskowie. Zrobimy sobie degustację. Jesteśmy na miejscu. Proszę bardzo, laweta się ustawiła. Ale niech sobie tutaj kierowca zbyt wiele nie wyobraża. Jak widzi taką Alfę. Odpalamy. Jeśli chodzi o soundcheck, ja nie robiłem soundchecku. Możemy tylko tutaj sobie o tak posłuchać. Normalny dźwięk. No. Normalna sprawa. Włączymy sobie światła. I zużycie paliwa 6,5 litra, średnie zużycie paliwa z mojego parkingu operacyjnego na Kołbachę. Także można tym samochodem ekonomicznie sobie jeździć. O, ręczny. Boże, jak na Elce. A ja na próbę autostradową jadę, a o ręcznym zapomniałem. Nie no, teraz automatyczne ręczne, człowiek się przyzwyczaja. Jak ta perspektywa tutaj? <laughs> Dobrze to wygląda. No strasznie, na pewno lepiej niż rdza na tej W220 i odpadająca z dołu osłona. 234 tysiące kilometrów przebiegu. Klimatyzacja jest wyłączona. Dzisiaj 25 stopni. Nie ugotujemy się. Nie ma takiego pełnego słońca, przynajmniej teraz. No, prezentacja to tak różnie było. No i jest to po prostu, no, jest to bazowy silnik, no to też nie spodziewajmy się tutaj nie wiadomo jakich fajerwerków. A sobie tak od dołu tutaj przeciągniemy. A spokojnie. I tak zaraz ograniczenie. Ale tutaj wyglądał jak <laughs> faktycznie jak jakiś artysta jeszcze w tej koszulce. O, który obrazy wiezie do Berlina i się bardzo, bardzo śpieszy. A do Berlina będzie miał pod wiatr. No to jak zawrócimy, będzie tutaj prędkość maksymalna raczej. No pod wiatr, zdecydowanie pod wiatr. No zobaczymy.
Trzeba też próbować. To co? Niemiecka strona. Mamy sobie na trójeczkę. Odcinek bez ograniczeń prędkości za tym znakiem. I ciśniemy. Dawaj, Alfuńka! Dawaj! No i do drugiego mostu mamy 151 km na godzinę. No i damy sobie piąty bieg. I tutaj w zasadzie nie wiem, czy jest w ogóle sens cisnąć w tą stronę. 12,6 zużycie paliwa. Więc może sprawdzimy sobie lepiej prędkości obrotowe. No to takie licznikowe 140 km na godzinę. Piąty bieg, piąty. No, mamy tutaj trochę już obrotów. 4200, nie, 199, 120. Proszę. Ole ten kokpit. To jest bajera. Normalnie. 120 to jest 3542 i stówka. Tylko to jest 2962. No wolno ssący silnik, także tutaj redukcje są jak najbardziej mile widziane. Ale tutaj nawet tak ekskluzywnie w środku, powiem wam. Dużo ta kierownica tutaj robi i te białe zegary, naprawdę to rewelacja. Ładnie podjeżdżamy gdzieś. O, na bulwary w Szczecinie. Dawaj mała, pokażę ci obrazy, jakie wiozę. Wjeżdżamy sobie powoli na odcinek specjalny. Powoli, bo tutaj dość długie wyprzedzanie trwa. O, teraz w ogóle jest pod górę, pod wiatr. Dobra, damy trójeczkę. Niezbyt korzystne warunki dzisiaj w tą stronę. Oj, niezbyt.
No, jakaś Oktawia tu się napędza. Mogłaby nam cień aerodynamiczny w sumie zrobić. Ale ja sobie to w drugą stronę odbiję tutaj te wiatrzysko. Ja sobie już odbiję. 12,3 litra, średnie zużycie paliwa póki co. Ojejku. Ale to wszystko tutaj czuć, no. No ten silnik mógłby być troszeczkę tutaj większy. Nie, no tutaj i tak rekordu nie pobijemy. Nie, trzeba będzie zawrócić. Zjeżdżamy na drugim zjeździe za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Szmyln. W ogóle zwróćcie uwagę, że tutaj ciągle jak się wszystko przyciska, zobaczcie, nawet jak lusterka chcemy sobie zmienić, to tutaj ciągle piknięcia są. O, no. No i dobra, tutaj sobie zrobimy sound check. Cuore Sportivo! Ogólnie fajnie się prowadzi ten samochód, ale bardzo zaskakująco wygodnie się tutaj siedzi. To jest w ogóle na maksa zaskakujące. No i dobra, piśniemy. Jakaś ciężarówka, dobra. No, takie Cuore Sportivo, powiem wam, do śmigania po mieście raczej. To wjeżdżamy na autostradę. O i coś tutaj klocuszek hamulcowy tak słychać. Jakby delikatnie coś tak tarł. Tak, jak się naciśnie lekko hamulec, to jest cisza. No to nic. No i dobra, i teraz pod górę tutaj mamy. Dobra, widzimy się za chwilkę. No, dawaj, dawaj. Dawaj, Alfetta. Dobra, ja tutaj się przetrzymam. Za gościem w cieniu aerodynamicznym. I teraz go przyatakuję. O nie. Chociaż nie, może depnie. No, dawaj, Alfka, dawaj.
No i co jest? Tylko tyle? Czyżby coś tutaj nie domagało Alfce? Średnie zużycie paliwa 13,1 litra. No 168 km na godzinę. Do tych 185 trochę jeszcze brakuje, a lecimy z wiatrem w plecy. To ciekawe, no tutaj damy Alfie odpocząć. Nie wiem, czy spróbujemy jeszcze raz. Cholera jasna, cholera. Nie no, coś tak jakby ją blokuje przy takich wyższych obrotach. Coś tak jakby ją blokuje. Ale co to jest? Naprawdę ciężko mi powiedzieć. No. Moi mili państwo, nie wiem, czy coś z tego jeszcze będzie dzisiaj. Dobra. Nie będziemy Alfę męczyć. 168 km na godzinę dziś pocisnęliśmy, ale nie jest to prędkość maksymalna tak tego samochodu. Coś tutaj by musiało być poprawione, tylko cholera wie w zasadzie co, bo silnik ładnie chodzi. Równiutko, płynnie. Wszystko wydaje się ok, ale no nie wiem. Mimo wszystko mam nadzieję, że ta maszyna, jak i próba autostradowa wam się niesamowicie podobały. Było to coś niesamowitego jak zawsze. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Narka.